Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Co z tym Agilem, a w dzisiejszym odcinku: czy przemysł filmowy umarł? Być może, będziemy o tym dyskutować i czy ludzie tacy jak ja i Piotr są odpowiedzialni za tą śmierć, ale przede wszystkim najważniejsze pytanie, na które sobie dzisiaj odpowiemy. Dlaczego reżyser J.J. Abrams podczas premiery jednego ze swoich filmów powiedział "What the F is that?" Co w wolnym tłumaczeniu możemy powiedzieć, co ja oglądam do diaska. Piotrze, co sądzisz na temat przemysłu filmowego w 2022 roku?
Znaczy, przede wszystkim to sądzę, że przemysł jako przemysł nie umarł, może umarło co innego po drodze jako ofiara, ale o tym będziemy za chwilę mówili więcej. Ja na wstępie mam do ciebie takie pytanie. Powiedz mi, jak temat przemysłu filmowego i tego, jakie filmy są produkowane, ma się z naszym podcastem? W ogóle dlaczego o tym mówimy?
Już tłumaczę. Przede wszystkim pomysł na ten odcinek naszedł mnie w trakcie wizyty w kinie, co nie jest takie oczywiste, biorąc pod uwagę, że w czasie COVID-u 2 lata kina były nieczynne. Ale ostatnio miałem okazję wybrać się na dwa filmy. Pierwszy to druga część Awatara, a drugi to film Fabelmanowie Stevena Spielberga, Awatar oczywiście Jamesa Camerona. I, że tak powiem, naszły mnie takie przemyślenia, że to są dwa filmy, pierwsze dwa filmy od niepamiętnych czasów, które oglądam, które mam poczucie, że oglądam film, a nie doskonale skrojony produkt dla bardzo szerokiej, szerokiej publiczności. I zacząłem się tak zastanawiać, czy to jest tak, że na rynku filmowym jeszcze tylko Spielberg, Cameron czy Tarantino są w stanie obronić swoje wizje i są w stanie doprowadzić film do tego, żeby pokazywał to, co oni chcą, natomiast cała reszta przekształca się trochę w taką bardzo populistyczną papkę, właśnie z powodu takiego, że jest nastawiona na to, żeby być bardzo dobrym produktem, głównie w oparciu o dobry wynik finansowy. A jak związane jest to z naszym podcastem? No, żeby robić dobre produkty, trzeba działać zwinnie, zwłaszcza obecnie, czyli trzeba zbierać feedback, trzeba zbierać opinie, trzeba się do nich dostosowywać, trzeba badać, żeby ten produkt, który wytwarzasz, był jak najbardziej dostosowany do potrzeb, bo to daje ci szansę na zapewnienie sukcesu, zwłaszcza finansowego. A jeżeli mówimy o sukcesie finansowym filmów, mówimy o potężnych dochodach i górze pieniędzy, które można na tym zarobić i które trzeba na tym zarobić, żeby robić filmy dalej. I tak zaświtało mi w głowie, czy to przypadkiem nie jest tak, że nastawienie na zysk, na góry pieniędzy i dostosowywanie filmów do obecnego rynku i do też obecnych oczekiwań publiczności może zbyt nadmierne, może zbyt mocne korzystanie właśnie z takiego podejścia przypadkiem nie zabiło takiej iskry twórczej w filmach, które kochaliśmy w zasadzie od zawsze. I zacząłem się nad tym zastanawiać, stwierdziłem, to fajny pomysł, żebyśmy sobie o tym porozmawiali dzisiaj.
No tak, bo podejście produktowe jak najbardziej jest stosowane i to w pełni w tej chwili w filmach. Co więcej, ta papka, jak to nazwałeś, jest stworzona w większości przez bardzo małą ilość korporacji, bo tak naprawdę przemysł filmowy, tak jak bardzo wiele innych przemysłów, bardzo się dąży w kierunku monopolizacji, czyli tak naprawdę mamy bardzo mało firm, wszystkie one są do siebie zbliżone, zarządzane w ten sam sposób. I jeżeli chodzi o wynik tego jako produktu finansowy, no to jest on świetny. Natomiast jak to się stało, tak jak ty powiedziałeś, że od paru lat nie widziałeś filmu, który poczułeś, że coś więcej obejrzałeś, no ja po prostu podszedłem do tego inaczej. Ja po prostu przestałem oglądać filmy, bo też w pewnym momencie zdałem sobie sprawę jakieś 2 lata temu, że one nic w moim życiu nie wnoszą, są stratą mojego czasu. Po prostu ktoś chce mnie wręcz ogłupić, tak się czułem oglądając niektóre filmy.
Nie potrafię się z tobą nie zgodzić, nie? Poza tym podejrzewam, że też odniosłeś takie wrażenie, że oglądając różne filmy różnych wytwórni, oglądasz zawsze ten sam film, nie? Troszkę pewnie tak to było, nie?
No tak, ona, duża część jest po prostu, ma ten sam przekaz, oczywiście jest bardzo wybrany bardzo dokładnie, on nie jest jakiś przypadkowy. No, bardzo niewiele tak naprawdę treści, które dają do myślenia.
To jedna taka uwaga, będziemy sobie rozmawiać dzisiaj o rynku filmów na takim, powiedziałbym, globalnym, bardzo finansowym poziomie, bo ja oczywiście sobie zdaję sprawę, że kino niezależne istnieje, że istnieją filmy robione przez reżyserów, które są robione zgodnie z ich wizją, zgodnie z ich podejściem, czy zgodnie z ich sztuką, którą sobie tam wypracowali, z jakimś specyficznym stylem. Natomiast z reguły takie filmy mają taką cechę, że są oglądane na jakichś festiwalach i później są wyświetlane w studyjnych kinach, no i po prostu wszystkie 300 osób, które je ogląda, jest nimi zachwycone, nie? Natomiast prawda jest taka, że z reguły te filmy nie trafiają do szerszej publiczności. Może później gdzieś, jak są już dostępne na platformach, czy na przykład wyświetlane jeszcze w telewizji, bo warto też pamiętać, że w 2020 roku czasem można jeszcze zobaczyć film w telewizji. Chociaż nie wiem, czy ktoś to praktykuje jeszcze. Natomiast no, platformy cyfrowe to jest taki nośnik, który zwłaszcza dzięki COVID-owi wyparły kina dość mocno właśnie przy dystrybucji filmów w szerszym gronie. I dlatego też mówię, no skupimy się raczej na tych największych produkcjach, raczej na tym, co kształtuje biznes filmowy, bo przygotowując się do tego odcinka zebrałem trochę informacji i faktycznie widać, że wpływ jakby globalizacji i dużych studiów, czy też później dużych dystrybutorów ma bardzo, bardzo duży wpływ na rynek. Taką ciekawostkę mogę na początek ci podać, bo każdy chce na filmach zarabiać, więc każdy po dużym sukcesie próbuje kopiować rzeczywiście innych. No i mamy teraz do czynienia na przykład z taką sytuacją, że de facto jak popatrzysz na rynek premier, no to masz do czynienia z jakimiś kontynuacjami, albo masz do czynienia z jakimiś seriami filmowymi, albo masz do czynienia z remake'ami, nie? Prawda, że ktoś już coś kiedyś zrobił, no to teraz zrobisz dokładnie taki sam film. No i żeby tak nie rzucać słów na wiatr, to zebrałem dane w takim przekroju ostatnich 20 lat, jakie były filmy w najlepszej dziesiątce najlepiej zarabiających filmów w ciągu roku. I w 2000 roku na 10 takich filmów 8 było takich, których nazwałbym oryginalnymi, czyli były oparte na jakimś oryginalnym scenariuszu, nie były ekranizacją komiksu, nie były ekranizacją jakiejś, nie wiem, książki, nie były też kontynuacją albo remake'iem. W 2010 roku było to już 5 takich filmów, a w 2022 roku, jak popatrzymy na box office, jest taki film dokładnie jeden i jest to film The Batman, więc ciężko go uznać za coś oryginalne. Wymieniam go tylko dlatego, że on nie jest kontynuacją żadnej serii uniwersum, natomiast filmów w Batmanie było już pewnie z 5 albo 6, więc de facto jakbyśmy mieli popatrzeć na to, że nie była to na przykład ekranizacja komiksu, więc było takich filmów dokładnie 0. Cała reszta to były jakieś elementy świata Marvela, jakieś elementy świata Harry'ego Pottera, czy też kontynuacje ekranizacji na przykład gier wideo, bo wydaje mi się, że Sonic był chyba na dziesiątym miejscu, druga część tego filmu.
No ja ten trend też oczywiście obserwuję od wielu lat poprzez takie proste zachowanie, że wchodzę sobie na IMDb i szukam filmu do obejrzenia, wyświetlam sobie ranking najpopularniejszych filmów z ostatniego roku, czy tam z ostatnich 2 lat.
Więc to też... No.
No i w zasadzie muszę scrollować do drugiej strony, żeby znaleźć coś, co nie jest, tak jak powiedziałeś, jakimś, nie wiem, remake'iem, czy po prostu kolejnym filmem o superbohaterach, które po prostu dla mnie zupełnie mogą nie istnieć, a raczej nawet powinny nie istnieć, świat byłby lepszy. Tutaj wiem, że się nie zgodzisz, bo jesteś fanem uniwersum Marvela.
Byłem bardzo dużym jeszcze 3 lata temu, natomiast teraz już tak się od 2 lat nie udało mi się pójść do kina oglądać filmu Marvela, na którym bym nie wzdychał i nie przewracał oczami tak mniej więcej co 10 minut. I zresztą, szczerze powiedziawszy, następne filmy Marvela nie wybieram się obejrzeć, jak będą na platformach cyfrowych.
No właśnie, więc ten trend postępował, no i dobrnęliśmy do momentu, gdzie w top 10 nie ma żadnego. Czy to już jest koniec, czy niedługo w top 50 nie będzie żadnego? Jak myślisz, jaka jest przyszłość?
Myślę, że jeszcze około 10 lat ten trend będzie rósł, a natomiast wszelkie takie inicjatywy i jakieś takie uniwersa i wszelkie takie, no jest to produkt de facto, takie uniwersum Marvela. Jak każdy produkt ma swój Początek ma swój moment piku i ma swój koniec. I gdzieś ten koniec w końcu nastąpi po prostu zmęczenie materiału, to raz, a dwa, wyrośnie po prostu pokolenie widzów, które były zachwycone na przykład, nie wiem, pierwszym Iron Manem w 2008 roku, po prostu z tego wyrośnie i powie sobie: Boże, jaki ten Iron Man był świetny, ja sobie wsadzę płytę mojego Blu-raya do odtwarzacza i go oglądnę, bo w tym filmie były tylko 3 sceny z Iron Manem i był on zrobiony tam cyfrowo i był fantastycznie, się przy tym bawiłem, a przy najnowszej części, nie wiem, Avengersów to po prostu nie mogę na to patrzeć, nie? No bo cały film wygląda jak po prostu wytworzony w komputerze, nie wiem w zasadzie po co wzięli tam te postaci, tych bohaterów, tych aktorów, mogli ich zrobić cyfrowo i byłoby w sumie na to samo.
To pomówmy może o tej właśnie produktowości, o tym podejściu do tego, jak tworzony jest film, jakie są w ogóle techniki tworzenia filmu, jak to wygląda.
Dokładnie.
Ty wiesz o tym dużo więcej ode mnie, więc prowadź tą rozmowę.
Przede wszystkim wyjdźmy od tego, że film to produkt, bo to z tego to chyba potwierdzimy oboje, prawda? To jest produkt, jest on, ma swoich odbiorców, ma jasny cel, ma zarobić pieniądze, wymaga dość dużego nakładu finansowego, bo tak też tutaj rzucę liczbą, mniej więcej w okolicach roku 2000, żeby nakręcić dobry film, to wypadało mieć w okolicach 50 milionów dolarów.
Jasne.
Natomiast nie wiem, czy pamiętasz taką trylogię Władca Pierścieni,
Nie jestem fanem.
ale być może słyszałeś o trzech takich filmach, nie?
Słyszałem.
Tak, dokładnie. Budżet jednego z tych filmów wynosił 80 milionów dolarów, więc cała trylogia kosztowała 240. Dla porównania nowy Avatar oscyluje się, że jego koszt wytworzenia to 450 milionów dolarów. Nie? To mniej więcej tak się zmieniło w ciągu ostatnich 20 lat. Więc co czyni film jako taki dość ciężkim do zwrotu, bo trzeba też pamiętać, że jeżeli kręcisz film i masz na niego budżet, on wynosi powiedzmy średnio w tym momencie około 200 milionów dolarów, no to to jest tylko koszt wytworzenia. I ten koszt wytworzenia jest jeszcze zwiększany na przykład o koszty promocji. Szacuje się, że jest to w okolicach 50% budżetu, więc do tego masz już 300 milionów. No i teraz, żeby taki film był sensowny, no to znowu szacuje się, że musi przynieść przynajmniej dwukrotność tej wartości, tych 300 milionów, czyli 600. Co, żeby sobie powiedzieć wprost, żeby film o takim budżecie 200 milionów uznać za dochodowy, musi znaleźć się w pierwszej dziesiątce najlepiej oglądanych filmów, przynajmniej patrząc na liczby z zeszłego roku. No i tym sposobem robi się oczywiście problem, ponieważ nie da się tak, żeby przy 100 zrobionych filmów wszystkie były w pierwszej dziesiątce. Nie? Jest to dość, dość ciężkie do osiągnięcia. W związku z tym I tu przechodzimy teraz do produktowości. Co zrobiłbyś, gdybyś był takim studiem filmowym, które musi takie coś nakręcić i musi być pewne, że ten film zarobi? Jaka była twoja pierwsza decyzja? Dla kogo chciałbyś zrobić ten film?
No ja to, ale ja, wiesz, nie, moja odpowiedź będzie nietypowa, ja bym się skupił na tym, żeby to był jak najlepszy produkt, czyli żeby on coś sobą reprezentował, żeby ludzie mówili, o to był dobry film, dał mi do myślenia, być może nawet on coś minimalnie zmienił w moim życiu, spowodował jakąś iskierkę w mózgu, że jakiś proces myślowy zaszedł i pomyślałem sobie o tym, jak moje życie ma się do tego, co obejrzałem w filmie, no i tak dalej. To byłby dla mnie cel, czyli dobry produkt, nie najlepiej sprzedany. Oczywiście nie chciałbym stracić pieniędzy, ale przede wszystkim zależałoby mi na tym, żeby to był wartościowy film.
Myślę, że śmiało mogę zaryzykować tą tezę, która jest niepoparta żadnymi badaniami, że jesteś w 5% mniejszości, bo myślę, że 95% ludzi powiedziałoby sobie, chciałbym, żeby ten film oglądało jak najwięcej ludzi. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim, jeżeli popatrzysz z punktu widzenia, na czym film zarabia, to musisz popatrzeć na to, że film najwięcej zarabia w ciągu pierwszych 2 tygodni pobytu w kinach. Dlatego, że dalej, wbrew temu, co jakby platformy chciałyby przekazać społeczeństwu, dalej najwięcej filmy zarabiają na dystrybucji kinowej. Tam podział biletów w ciągu pierwszych 2 tygodni wyświetlania jest 50/50 między dystrybutorem a kinami. Później to rozkłada się trochę inaczej i kina zarabiają więcej, ale też po 2 tygodniach najczęściej spada liczba widzów. Co też prowadzi nas do jakby kolejnej cechy takiego produktu jako filmu, że film nastawiony jest na dość szybki zwrot z inwestycji, prawda? Nie możemy sobie raczej powiedzieć, że ten film będzie zarabiał tam przez następne 20-30 lat, chociaż to nie jest też prawda, bo na przykład takie filmy jak Gwiezdne Wojny czy właśnie Władca Pierścieni, one zarabiają cały czas, pomimo tego, że były wyprodukowane, nie wiem, 40 lat temu, no ale to są specyficzne przypadki określonych serii, które stały się też jakimś elementem popkultury jako takiej, nie? To nie jest już tylko tak, że wraca się do tego filmu, ale wokół tego jest milion książek, zabawek, komiksów, animacji, seriali, muzyki i tym podobnych rzeczy. Tutaj taką ciekawostkę mogę ci powiedzieć, był taki film kiedyś Wodny Świat z Kevinem Costnerem, nie wiem, czy pamiętasz.
Bardzo dobry film.
Bardzo dobry film i ten film obrósł taką legendą jako jedna z największych wtop w historii kina pod względem finansowym, dlatego że jak kręcono ten film, to efekty specjalne to były po prostu liny i pływające elementy, a nie elementy komputerowe. No i tam, nie wiem, czy pamiętasz, w tym filmie jest taki atol, w którym ci głównie źli tam obozują. No i ten atol zatonął w trakcie burzy. Trzeba go było odbudować. I ten film, nie pamiętam w którym dokładnie roku, ale 90 któryś, jego budżet to był 200 milionów dolarów, gdzie wtedy średnio to było pewnie z 30, nie? Na film. No i przylknęła do niego taka łatka, że to była jedna z największych wtop, nie?
Jeżeli troszkę zgłębisz ten temat, to okaże się, że późniejsze dystrybucje, chociażby ta łatka, że to był jeden z najbardziej, wiesz, największych wtop finansowych, i późniejsza dystrybucja na DVD i również tantiemy za emisję, za sprzedaż telewizji, takich rzeczy, spowodowały, że w dłuższej perspektywie, w perspektywie tam kilkunastu lat, ten film jest na jakimś gigantycznym plusie. W ogóle zarobił praktycznie już 3 razy tyle, co kosztował. Tylko jak popatrzysz z punktu widzenia znowu tej chęci, tej szybkości zwrotu, no to dalej on ma łatkę, że nie zarabiał w ogóle. Gdzie generalnie myślę, że Kevin Costner do dzisiaj ma kilka domów, nie? Spokojnie z tego filmu i dostatnio sobie z niego żyje i myślę, że jest mu to obojętne, że ludzie tak o tym filmie mówią. Natomiast patrząc na to, jak obecnie działa rynek, spodziewane jest raczej, że ten film ma się zwrócić bardzo szybko, nie? Więc ma bardzo szybko wejść do dystrybucji, ma mieć bardzo dużo widzów, ma się o nim dużo mówić, ma się o nim dużo pisać i najlepiej jeszcze, żeby po pierwszym tygodniu można było ogłosić, że już osiągnął miliard dolarów. Jak osiągnie miliard dolarów, no to
No to pomówmy teraz o tym, jak się robi takie filmy, no bo jeszcze nie tak dawno temu, no po prostu powstawał scenariusz, była dobierana załoga przez reżysera, reżyser miał swoją wizję, no i realizował ten film.
jest, można mówić o
Myślę, że dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej. Wiem, że ty jesteś zapaleńcem kina, więc myślę, że nam opowiesz o tym, jak radykalnie inaczej to dzisiaj wygląda w dużych korporacjach, które tak naprawdę robią te filmy.
Przede wszystkim popatrzmy z punktu widzenia znowu produktowego, bo jeżeli budujesz jakiś produkt, no to to, co najbardziej cię interesuje, to jest jak najszybsza możliwość walidacji tego, czy ten produkt jest dobry, nie? No i teraz warto sobie zadać takie pytanie znowu w stosunku do lat poprzednich, jak byliśmy młodzi, do obecnego czasu, jak już jesteśmy dalej młodzi, ale kilka lat później. Jak wyglądała sprawa w przypadku filmu badania, czy ten film jest w porządku i czy będzie pasował publiczności? No, robi się takie rzeczy jak pokazy przedpremierowe, nie? Nawet czasami robi się w taki sposób, że pokazuje się film bez ukończonych jeszcze efektów specjalnych, żeby odebrać, jak widzowie po prostu na nie reagują. Czasem zresztą są takie przypadki, że na przykład się śmieją w niebogłosy i przemontowuje się scenę. Nie wiem, czy pamiętasz znowu taki film jak Dzień Niepodległości. Pamiętasz taki film?
Pamiętam, pamiętam. No akurat nie mogę powiedzieć, że bardzo dobry, ale dosyć oryginalny.
Tam jest na końcu... <laughs> Ale tam jest taka końcowa scena, gdzie jeden z bohaterów, tam ojciec rodziny, rolnik, wlatuje samolotem, myśliwcem w statek obcy i go tam rozwala w drobny mak. Oryginalna scena w tym filmie polega na tym, że on wlatywał w ten statek swoim płatowcem, którego używał do podlewania, nawożenia pól, nie? I generalnie ta scena spowodowała salwy śmiechu na widowni, więc dokręcono ją jeszcze przed samym końcem.
I zmieniono. Zresztą widać tam w filmie, ten aktor nagle tak w kilku scenach w filmie wygląda zupełnie inaczej, ma inną fryzurę i w ogóle widać, że tam stracił parę kilo, no ale generalnie spowodowało, że powiedzmy, że ten produkt jest lepszy. Tylko że w roku 96, jak coś takiego kręcono, to był ewenement. To, co odbywa się obecnie, czyli pokazy przedpremierowe, powodują, że film na ten moment jest produktem, który można jeszcze zmienić przed premierą za pomocą dokrętek, czy za pomocą w ogóle czasem przerobienia go całkowicie. Innymi słowy, możemy powiedzieć sobie, że w takim przypadku mamy do czynienia z możliwością zmiany produktu i z możliwością reakcji na feedback, nawet przy tym, że te koszty zmiany potrafią być czasem horrendalne, bo są przypadki w kinematografii, gdzie budżet filmu ze 150 milionów wzrósł do 300, dlatego że te reshooty, czy też przerobienie w ogóle scenariusza, bo mogło się okazać, że był na przykład zbyt naiwny, powodują, że trzeba przemontować 80% filmu. Ale co jest istotne, w obecnych czasach, przy obecnej technologii, przy efektach cyfrowych jest to możliwe. Bo ciężko sobie wytłumaczyć na przykład, nie wiem, ulubiony Kevin sam w domu, że nagle po tych, prawda, jak już rozebrano ten dom Kevina, który nie był domem, tylko był scenografią na sali gimnastycznej, że po jakichś pokazach przedpremierowych nagle się okazuje, że kurczę, pół filmu będziemy zmieniać, więc odbudujemy to. No nie ma takiej możliwości, nie? W momencie obecnym nie było to żadnego problemu. Ten dom zostałby na nowo wyrenderowany, na nowo zrobione byłyby efekty, przyprowadzono by z powrotem aktorów, którzy obecnie w kontraktach mają już zapisane, że będą robić dokrętki. Nagrano by to na nowo. Być może niektórych z nich by zastąpiono, bo również takie przypadki są obecnie w filmie, że zastępuje się aktorów nawet już po tym, jak film jest w zasadzie ukończony. Można kogoś całkowicie wyciąć.
Opowiedz o tym, bo to jest bardzo ciekawe. Ja o tym nie słyszałem wcześniej, dowiedziałem się też od ciebie niedawno, więc...
Słyszałeś?
Rozgadaliśmy się trochę w tym odcinku, więc postanowiliśmy, że utniemy go w tym momencie i kontynuację wrzucimy już w najbliższy piątek. Także w międzyczasie chcieliśmy wam podziękować za to, co usłyszeliście do tej pory. I dajcie znać w komentarzach, czy ten temat was w ogóle interesuje, jakie są wasze przemyślenia na temat filmów, na temat podejścia produktowego, które zabija lub nie zabija, coś więcej w filmach.
No, filmów albo i każdych innych produktów, bo przecież myślę, że to samo można odnieść do rynku na przykład muzycznego. Po prostu nie mamy nic do powiedzenia na ten temat. Nie?
<laughs> Także dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i kolejny już w piątek na naszym kanale. Dzięki, Piotrek.
Grzesiek.
Cześć.